Kto mnie określił jako inwentarz? Mnie? Ale mnie? Wie pani, nie, stop, stop. Wie pani, jaki jest absurd tej sytuacji? To pani się poczuła jako inwentarz, nie ja.
Ewa Zajączkowska w mocnym starciu z wyborcami Tuska, którzy niespodziewanie pojawili się na spotkaniu Konfederatki. Nie możecie tego przegapić. Zostawcie łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Z góry dziękuję.
I szanowni państwo, pytanie na koniec, które bardzo mnie mocno rozbawiło. Ja bym chciała, żeby ktoś może przyznał się do tego pytania, bo do odważnych świat należy, czemu nie? Czy jako inwentarz nie wstyd pani pobierać pensję z Unii Europejskiej, szczególnie, że chcecie z niej wyjść?
Przyznaję się.
Brawo! Za odwagę!
Brawa za odwagę. Natomiast nie wiem, jak pani się czuje, ja się nie czuję jak inwentarz.
No ale koledzy panią tak określają.
Nie zauważyłam.
Nie zauważyła pani 5 lat temu?
Kto mnie określił jako inwentarz? Mnie? Ale mnie? Wie pani, nie, stop, stop.
Wszystkie kobiety.
Wie pani, jaki jest absurd tej sytuacji? To pani się poczuła jako inwentarz, nie ja. Ja się absolutnie nie poczułam jako inwentarz. To pani ma z tym problem, nie ja. No nie zauważyłam, może jednak. Natomiast co do drugiej części pytania, czy nie wstyd pani pobierać pensję z Unii Europejskiej?
Ale to nie jest koniec pytania. Jeśli państwo chcecie z tej Unii wyjść.
Kiedy ja powiedziałam, że chcę wyjść z Unii Europejskiej? Niech mi pani przytoczy. Nie, niech mi pani przytoczy taką moją wypowiedź. Proszę mi przytoczyć wypowiedź, kiedy ja powiedziałam, że chcę wyjść z Unii Europejskiej.
Kiedy Konfederacja chce wyjść? Konfederacja. Ale Konfederacja czy Konfederacja Korony?
Proszę mi przytoczyć moją wypowiedź, w której powiedziałam, że chcę wyjść z Unii Europejskiej. Zaskoczę panią. Jeden z ostatnich programów, bo redaktor Gozdyra pytała mnie dokładnie o to samo. I ja mówiłam, że Unię Europejską należy zreformować. Zreformować. Bo Unia Europejska nie działa. Na każdym możliwym kroku wychodzą patologie. Za chwilę wszyscy oberwiemy polityką klimatyczną. Wejdzie ETS 2, zapłaci pani więcej za rachunki, za ogrzewanie, to się pani przekona. Zacznie działać pakt migracyjny, bo się w Polsce władza zmieni i nagle nas zaleją migrantami. Nie będzie pani mogła spokojnie przechadzać się ulicami albo pani wnuczki, to się pani przekona. Jest mnóstwo, mnóstwo jest, będzie pani musiała wyremontować swój stary dom, to się pani przekona.
Szanowni Państwo, szanowni Państwo, szanowni Państwo, szanujmy się, szanujmy się, szanujmy się. Szanowni Państwo, szanujmy się. Nigdzie nie powiedziałam, że chcę wychodzić z Unii Europejskiej. Ja wszędzie mówię, ale ja jeszcze nie skończyłam odpowiadać. Mało tego, powiem Pani, ja sobie teraz nie wyobrażam polexitu. Wie Pani dlaczego? Wie Pani dlaczego? Bo jakby polexit miał negocjować Donald Tusk, to bylibyśmy w ciemnej... I trzecia część pytania. Czy nie wstyd mi pobierać wynagrodzenia? Szanowna Pani, zagłosowało na mnie 102 569 ludzi. Bardzo dobry wynik. Myślę, że to oni zdecydowali, że zasługuję na to, żeby za swoją postawę i za swoją pracę pobierać wynagrodzenie, jak każdy normalny człowiek, który pracuje. Czy Donald Tusk i jego posłowie nie pobierali wynagrodzenia, będąc posłami za czasów rządów Jarosława Kaczyńskiego? Przecież takim się nie podobało.
What happens if my dad starts Tai Chi tomorrow?
How old is your father?
He
Tak, Donald Tusk i jego posłowie nie pobierali wynagrodzenia, będąc posłami za czasów rządów Jarosława Kaczyńskiego. Przecież takim się nie podobało. Takim się nie podobało w polskim Sejmie, w polskim rządzie. Takim się w Polsce nie podobało. Żukowska nie pobiera wynagrodzenia z Krajowej Rady Sądownictwa. Przecież ostatnio powiedziała, że to jej się ustawą należy. A tak walczy z KRS-em.
Ale pani zasługuje, jak każdy europoseł.
No to w czym problem?
Ale tego nikt nie kwestionuje.
A Tusk jak był królem Europy, to brał pieniądze?
Chwila. Jeżeli mój zakład pracy jest taki straszny i mi się nie podoba, to ja z niego wychodzę.
Dlatego ja weszłam do Parlamentu Europejskiego, żeby ten mój zakład pracy zreformować, żeby wreszcie ten mój zakład pracy dbał o interes zwykłych ludzi, a nie eurokratów.
Nie mają państwo sprawczości, żeby to zreformować.
Gwarantuję pani, że w kolejnej kadencji będziemy mieć sprawczość. Obiecuję.
Brawo!
Dziękuję państwu bardzo.
Dobra, zdjęcia, zdjęcia. Dorota, zapowiedz zdjęcie.
Protesty rolników w Strasburgu właśnie dzień przed głosowaniem nad odesłaniem tej umowy do TSUE pokazują, że presja ma sens. Więc tak, to prawda, rząd Donalda Tuska głosował przeciw, ponieważ wiedział, że może to zrobić, bo i tak nie będzie mniejszości blokującej.
Ja wiem, że pani ma inne sympatie polityczne i ja z tym nie dyskutuję i ja to szanuję, tak? Ma pani jakby swoje preferencje polityczne. Natomiast proszę też zrozumieć moje odczucia, że ja nie wierzę w żadnym wypadku w jakiekolwiek dobre intencje Donalda Tuska. Nie jestem w stanie mu uwierzyć. I nawet jeżeli... I to nie wynika, szanowna pani, z tego, że ja go nie lubię personalnie, bo nawet go gdzieś tam poznałam przy okazji jakiegoś wywiadu w telewizji, jest bardzo szarmanckim człowiekiem, oczywiście. Natomiast ja mu po prostu nie ufam. On jest premierem prawie 10 lat. I to, do jakiego stanu on doprowadził nasz kraj, to jak kłamie w żywe oczy, to jest po prostu... Ja nie jestem w stanie absolutnie w żaden sposób mu zaufać. I okej, Polska zagłosowała, Polska stanęła przeciwko umowie, Polska stanęła przeciwko umowie Unia Europejska-Mercosur, natomiast ja nie dam sobie ręki uciąć, że gdyby była sytuacja, że ta mniejszość blokująca mogłaby powstać, to czy Donald Tusk rzeczywiście stanąłby po tej dobrej stronie? Bo moim zdaniem to jest człowiek tak skrajnie przekupny. Wie pani, on ma ile? Ponad 70 lat. To jest człowiek, który nie zmieni już swoich nawyków.
Tusk ma, proszę pani, Tusk jest 13 lat mniejszy, młodszy ode mnie, a ja mam 62, a ja mam 75.
No to jest po 60. No to jest po 60. No to jest po 60. Człowiek nie jest, ten człowiek...
Jak pani nie zna życiorysu.
O, życiorys Donalda Tuska? Nie jestem pewna, czy chcemy o tym rozmawiać. Nie jestem pewna, czy chcemy rozmawiać o życiorysie Donalda Tuska. To nie jest dobry kierunek. Wracając. No to jest po 60. Przed 70. Zwracam honor. Oczywiście zwracam honor. Jest przed 70. Życzę sobie, żeby politycy popełniali tylko i wyłącznie taki błąd jak ja w tym momencie, źle kalkulując wiek obecnego premiera. Czego sobie i Państwu życzę, żeby tylko takie błędy były popełniane. Wracając. Jest szansa wpłynięcia na polski rząd, żeby rząd nie ratyfikował umowy między Unią Europejską a państwami Mercosur i to może jeszcze dać szansę na zablokowanie. Tylko tak jak powiedziałam, z drugiej strony zmierzymy się z tym, że jak handel ruszy, a Komisja Europejska robi wszystko, żeby handel między Unią Europejską a Mercosur ruszył, ciężko będzie po prostu to powstrzymać, bo powstaną pewne zależności już handlowe i po prostu ciężko będzie to cofnąć. Natomiast szansa jest zawsze, tylko nie wolno składać broni, trzeba wywierać presję, nie wolno tego lekceważyć, nie wolno myśleć w ten sposób, że ja tego nie muszę robić, bo najwyżej zrobi to ktoś za mnie. Musimy stanąć w obronie polskiego rolnika i polskiego rolnictwa. I tak jak ja staram się to robić w Parlamencie Europejskim, tak jak nasi posłowie starają się to robić w polskim Sejmie, tak wszyscy musimy to zrobić jako konsumenci. W naszym interesie jako konsumentów, wszyscy jesteśmy konsumentami, wszyscy jemy. W naszym interesie jako konsumentów jest to, żeby ta umowa została zablokowana. Hetman nie zagłosowałby za wnioskiem patriotów.
Do pytań, do pytań, wiesz?
Myślę, że ma pani odpowiedź. Wie pani, dlaczego by nie zagłosował? Dlatego, że sobie wymyślili bzdurny kordon sanitarny i nie głosują za naszymi rozwiązaniami tylko dlatego, że to są rozwiązania prawicy. Niech pani porozmawia z posłem Hetmanem o kordonie sanitarnym, którym objęli prawicowe grupy. Dwie grupy, Patriotów dla Europy i Europę Suwerennych Narodów. Dwie prawicowe grupy w Parlamencie Europejskim są objęte kordonem sanitarnym i nawet jeżeli głosowanie jest super, hiper dobre, jeżeli jakiś wniosek jest wybitny, nie zagłosują za nim tylko dlatego, że wychodzi z prawicowej grupy. Tak działa Parlament Europejski.
Państwo też nie głosują za ich dobrymi wnioskami.
No przecież zagłosował. No.
W ogóle nie było na głosowaniu. Pan Braun walczy o sprawy Polski.
Pan Braun był wtedy w szpitalu. Tak, miał operację oka, więc wie pani co, to już jest żenujący poziom dyskusji i nie będziemy go kontynuować.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.